Cześć, z tej strony Michał Pietruch i dzisiaj chciałbym krótko przedstawić wyniki Konfederacji z podziałem na okręgi. W zasadzie powinienem to pokazać na samym początku, ale wydało mi się to zbyt oczywiste i mało interesujące. Niemniej jednak może kogoś to zainteresuje. Na slajdzie widzimy wszystkie czterdzieści jeden okręgów w Polsce w kolejności od najlepszego wyniku procentowego do najgorszego. Jako że w różnych okręgach startowały różne partie, gdyż nie wszystkie zarejestrowały się w całej Polsce, jak na przykład bezpartyjni samorządowcy czy skuteczni, do obliczenia wartości procentowej wliczyłem tylko pięć partii, które dostały się do Sejmu. Najlepszy wynik w Polsce został uzyskany w Rzeszowie osiem i trzy dziesiąte procent, gdzie jedynką był Grzegorz Braun. Na drugim miejscu uplasował się Kraków z Konradem Berkowiczem i wynikiem osiem i jedna dziesiąta procent. Na trzecim miejscu znalazły się Gliwice z bardzo dobrym wynikiem, ale pomimo tego nie uzyskali mandatu, choć niewiele brakło. O ile wysoki wynik procentowy i otrzymany mandat nikogo nie dziwi, to zaskakuje wynik Krzysztofa Bosaka w Kielcach, gdzie pomimo słabego wyniku sześć i jedna dziesiąta procent uzyskał mandat. Jest to spowodowane tym, że okręg kielecki obejmuje całe województwo świętokrzyskie i dla niego przewidziana jest duża liczba mandatów. Na kolejnym slajdzie mamy nałożoną liczbę brakujących głosów do uzyskania mandatu. Tutaj ciekawym przykładem są dwa okręgi, Siedlce oraz Kalisz, które pomimo słabe, słabego wyniku sześć i sześć dziesiątych procent prawie dostały się do Sejmu. Brakło im około sześciuset głosów. Z Siedlec, Siedlec początkowo miała startować pani Kaja Godek, ale jednak zdecydowała się odejść z Konfederacji, uważając, że zaproponowa-, zaproponowano jej za słaby okręg. Śmiem twierdzić, że jeśli by pani Kaja jednak wystartowała z tego okręgu, to dostałaby się do Sejmu, gdyż wydaje się, że jest bardziej rozpoznawalna od pana Krzysztofa Tołwińskiego, który zajął jej miejsce. Dzięki za obejrzenie filmiku i zachęcam do subskrybowania. Cześć!